Półkę wyciągnąłem i przytargałem, przytargałem ten pierdzielony blat, blat. On jest taki ciężki, że to jest masakra. Yy, tu mamy siedemdziesiąt, bo półeczka jest siedemdziesiąt. siedemdziesiąt, czyli musimy trzydzieści pięć, trzydzieści pięć to będzie środek. trzydzieści, trzydzieści pięć, lepiej to ładnie zaznaczyć. Kurde. trzydzieści, trzydzieści pięć i druga strona trzydzieści pięć. Dobra, teraz sobie muszę wziąć. Co ja muszę sobie wziąć? Nie mam, nie mam chyba tego. Jest. Kątownik. Dobra. I tu przenieść na górę. Dobra. Dobra, czyli tu będziemy mieli środek płyty. Teraz muszę sobie tutaj wyczyścić ładnie, nawet na mokro. Na mokro jak na mokro, ale na wilgotno. Bo chcę płytę położyć do góry nogami. Przymierzyć po prostu. Czy to będzie od ściany? A w sumie teraz to nie ma znaczenia, jak ja ją położę. Mhm. Jak to położyć, żeby nie, nie walnąć? Hmm, jakieś kamyki tam były. Dobra, teraz tak. Y, tu muszę sobie idealnie ustawić ją. Muszę też odmierzyć na Hmm, gdzie to odmierzyć? pięćdziesiąt dziewięć, czyli trzydzieści dziewięć i pół. dwadzieścia dziewięć i pół. dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia dziewięć i pół. Czyli tak. I teraz tam od brzegu ma być pięć centów minimum, jak dobrze pamiętam. pięćdziesiąt pięć milimetrów od tyłu. pięćdziesiąt pięć od tyłu. pięćdziesiąt pięć. Ale od czego? Od otworu czy? Aha, to jest od otworu. pięćdziesiąt pięć od otworu. pięćdziesiąt. To bym środkowo tak naprawdę. Czyli tutaj mam cztery, cztery, cztery. No i musi być cztery. No i dobra. I tak będziemy, tak będziemy odznaczać i wycinać. Tylko kurczę, żeby to równiutko wyszło. No wygląda na to, że jest równo. Jakby tutaj troszkę chciała w tą stronę iść. Dobra. I teraz jeszcze raz sobie pomierzymy. cztery równiutko. No i cztery równiutko. Czyli tak, tak by było. I jeszcze środek dwadzieścia dziewięć i pół. O, dwadzieścia dziewięć i trzy, czyli do przesunięcia. dwadzieścia dziewięć i trzy. No. Dobra, ja sobie ją ustawię tutaj idealnie. I wtedy się odezwę. I teraz tak. E, tu jest, że od blatu musi być pięćdziesiąt pięć milimetrów, e, ale tak naprawdę u mnie będzie mniej e, później od, od ściany, dlatego że przyjdzie jeszcze ta, ta płyta na ścianę. pięćdziesiąt sześć, czyli to jest trzy centymetry. O, taką ładną miarę mam kubika. Tu muszę półtora centymetra. E, czyli e, płyta ma pięćdziesiąt dziewięć, otwór ma być na pięćset, na pięćdziesiąt sześć, czyli pięćset sześćdziesiąt. E, to z każdej strony po półtora centymetra.
Po półtora centymetra krzywo. Półtora. I z drugiej strony dokładnie tak samo. Półtora. A teraz przód i tył. pięćset dwadzieścia, mamy czterysta dziewięćdziesiąt, czyli też trzy centymetry. Tak samo po półtora. Od przodu i od tyłu. Dobra, i teraz odznaczę i jeszcze sprawdzę sobie dokładnie. Najpierw sobie wywiercę e, otwory w narożnikach. Masakra. Dobra, lecimy. To. Prędkość dwójeczka. Na pewno? Ale powiem wam, że twarde te blaty są. A, tutaj mamy, tu mamy, tu jest środek. Tu jest równo. Jeszcze na wszelki wypadek zmierzę tak o, od samego, z samej krawędzi. pięćdziesiąt cztery sześć. pięćdziesiąt cztery sześć. I tutaj od brzegu pięćdziesiąt cztery i pół. pięćdziesiąt cztery i pół. Czyli jest równiutko. Lecimy.
Nie pomylcie się. Nie tutaj, tylko tutaj. Na środku. Dobra, to mamy. To muszę sobie do... Teraz ee, co? Teraz oklejam, oklejam to wszystko taśmą. Jak będę prowadził ten. Głównie środek. Chodzi mi tutaj o zewnętrzną, znaczy środek, o zewnętrzną stronę, ta co zostaje. Żeby jak będę prowadził wyżynarką, żeby nie porysować. Aczkolwiek mówię, ten blat jest twardy. Nie powinien się porysować, ale wolę dmuchać na zimno.
I teraz tak, e, tu akurat nic nie jest napisane, jeśli chodzi o otwór, żeby e, impregnować czymś. E, dlatego też tego nie będę robił, ale okleję to jak znajdę. Gdzieś mam e, ta, tą złotą taśmę, tą folię aluminiową. To przykleję folię. Dobrze to później odpylę i przykleimy tą folię. Mhm.
No to, to już? No dobra.
No co, ładnie siadła. To już nie do końca. Nie, bo to jest uszczelka, dobra. Myślałem, że... Myślałem, że ona... O kurde, to jest prawie zlicowane. Także nie ma problemu. Bo bałem się, że tutaj będę musiał mocno kombinować w szafce. E, tutaj te, ten, a tak naprawdę obniżę pół centymetra i będzie elegancko. No, powiedzmy centymetr. Zobaczymy, jak tam półki pasują, dlatego że... Dlatego, że... Co? Dlatego, że... Co ja chciałem powiedzieć? Aha, żeby... Ciekawe, czy półka nie będzie haczyć yy, tam przy, przy zamykaniu, jak obniżę. No, zobaczymy. Ważne, że tutaj płyta pasuje. Troszkę okurzyła się. Ale ładnie, ładnie wygląda. Podoba mi się. trzy, dziewięć, tak cztery mniej więcej. trzy, dziewięć. No, jest, jest pół milimetra. No, ale to bez przesady. Zobaczymy, czy to będzie widać te pół milimetra. Nie, jest, jest idealnie. Z jednej i z drugiej strony, także idzie równo. Eee, chyba ją tak zostawię. Nie będę jej wyciągał. Nawet yy, kusi mnie, żeby podłączyć. Aha, nie podłączyć. Zaraz muszę ją obrócić i sprawdzić tam, jak jest podłączone fabrycznie, czy jest na dwieście dwadzieścia, czy na, yy, na siłę. Wezmę sobie, położę ją na karton, żeby się do góry nogami nie kłaść na, na tych syfach. Ja ją wyciągnę teraz. O panie. Lekko nie było. Opa. Tylko muszę ogarnąć, jak to się jak to się otwiera. Czy to się gdzieś rozkręca? Nie, muszę wziąć jakiś... To się okręca.
Dobra, jest podłączone jak? Czarny, brązowy, niebieski, czy jest podłączone na siłę? Tutaj jest blaszka chyba, tak. Tu jest taka blaszeczka, która pozwala połączyć, żeby to było na dwieście dwadzieścia. No w moim przypadku jest siła, także są dwie fazy i ee, dwie fazy, uziemienie i ochronny. Czyli tu wszystko u mnie gra i tylko będę musiał podłączyć do tutaj, do tej puchy. Co chyba zaraz uczynię. Yy, właśnie może wam pokażę tą puszkę. Ja jej chyba nie montowałem tak na, na, na gotowo. Ona jest chyba na słowo honoru, z tego co kojarzę. Tak, na słowo honoru. I teraz tak, L jeden, L dwa. Muszę podłączyć, L trzy będzie niepodłączone. Czyli mam tak, L, L dwa, gdzie tu jest? Tak, L jeden, L dwa i tu jest L trzy, czyli L dwa, L, L jeden, L dwa jest podłączone. Chyba nawet kolory się będą zgadzać. Czyli tak, pierwszy gdzie brązowy, czarny L jeden, nie, jest tutaj jest, jest na odwrót. Czarny L jeden, brązowy L dwa. Najwyżej tak podłączę, zobaczymy. W każdym razie musi być podłączona pierwsza, druga faza, e, neutralny i ochronny. Trzecia faza zostaje wolna. Ta puszka jest taka byle jaka. No ale to tylko będzie raz podłączone i już zostawione na, na wieki. Co chyba nie, będzie, nie będę pokazywał jak podłączam, to przecież trzy, cztery kabelki. Dobra, e, to wszystko. Ja jeszcze może pokażę jak, jak uruchomię ją. A pokażę wam co mi tam. E, no i tak. E, neutralny, ochronny. Tutaj zamieniłem brązowy, bo tam w indukcji też tak jest, że pierwsza faza to jest czarny, druga faza to jest brązowy. To zamieniłem. No teraz tu muszę to o, tak o, e, przykręcić, żeby nie oberwać niczym. No i zakładam pokrywkę i to będzie na tyle. Zaraz uruchamiamy. No, idziemy włączyć bezpiecznik. A, nie pochwaliłem się, zamontowałem lampę już. Chyba że się chwaliłem. Zobaczymy, czy nic nie wywali. Nic nie wywaliło.
Zobaczymy, czy działa. Jeszcze instrukcji nie czytałem, no ale to chyba jest włączanie. Hmm, nie działa. A, trzeba dłużej przytrzymać. Dobra, wszystko jasne. Jak się lekko naciśnie, to nie działa. Dobra, to jest pauza. Tu jest ok. Hmm, teraz tak, do którego... Jak się robi, żeby do którego było... To jest no, na podwójne, to jest jasne dla mnie. Dobra, działa. Tu trzeba coś nacisnąć, czy nie? Aha, tu. Żeby dzieciak nie ruszał żaden. Dobra. <clears throat> I teraz tak. Jak robimy do którego... Na przykład jak tu mam coś włączone. Nie wiem, jak zrobić. Muszę poczytać na przykład czas, czas do którego palnika wybrać. Palnika, do którego... No to do, do, do ogarnięcia już później. Ale działa fajnie. Można, można już gotować. A cyknę zdjęcie. Żonie pokażę, że działa. Nie wiem, czy zdążyłem. Zdążyłem. Dobra, trzymajcie się. Jak się podobało, to dajcie znać, jak coś popsułem, to też dajcie znać, wtedy dajcie łapę w dół. Jakaś konstruktywna krytyka jak najbardziej. Wyzywanie od razu będę kasował. To z reguły wyzywają osoby, które siedzą przy komputerze, walą konia, nic nie robią. Także niech im ziemia lekką będzie. Trzymajcie się, cześć.